Witajcie na kanale Kosmiczne Innowacje. Dzisiaj zanurzamy się w świat tajemnic i spekulacji, aby odpowiedzieć na pytanie, które krąży wśród entuzjastów technologii i miłośników teorii spiskowych. Czy Tesla naprawdę ma technologię teleportacji? NikolaTesla, jeden z największych wynalazców w historii, znany jest z wielu przełomowych wynalazków, takich jak PrądPrzemienny, silnik elektryczny i radio. Ale czy jego wizje sięgały dalej, aż do teleportacji? Wyobraź sobie, że mógłbyś przenieść się z jednego miejsca w drugie w ułamku sekundy, bez potrzeby podróży. Brzmi jak coś prosto z science fiction, ale czy Tesla rzeczywiście pracował nad czymś takim? Teleportacja, czyli natychmiastowe przenoszenie się z jednego miejsca w drugie bez pokonywania odległości, jest tematem, który fascynuje ludzi od lat. W literaturze science fiction, jak w Star Treku, jest to powszechny motyw, ale czy ma to jakieś podstawy w rzeczywistości, zwłaszcza w kontekście prac Tesli? Tesla był pionierem w dziedzinie elektryczności i fal elektromagnetycznych. Jego eksperymenty z wysokoczęstotliwościowymi prądami i polami magnetycznymi doprowadziły do wielu odkryć, które kształtują nasz świat do dziś. Niektóre źródła, jak QuantumTeleportation and Virtual Teleportation, sugerują, że Tesla mógł rozważać idee związane z teleportacją, ale brak jest konkretnych dowodów naukowych. Plotki o ścianach magnetycznych czy bramach dimensjonalnych często pochodzą z teorii spiskowych, takich jak rzekomy eksperyment filadelfijski, o którym wspomina Teleportation and doktor NikolaTesla. Z perspektywy nauki, teleportacja w sensie science fiction, czyli przenoszenie całych obiektów lub ludzi, nie jest możliwa z naszą obecną wiedzą. Jednak istnieje coś takiego jak teleportacja kwantowa, która pozwala na przesyłanie informacji kwantowych między cząstkami, jak opisano w QuantumTeleportation, Separating Science Fact from Science Fiction. Nie dotyczy to jednak makroskopowych obiektów. Czy więc Tesla naprawdę miał technologię teleportacji? Na podstawie dostępnych danych można powiedzieć, że nie. Jego prace były rewolucyjne, ale skupiały się na innych obszarach. Mit o teleportacji Tesli to raczej produkt ludzkiej fascynacji jego geniuszem niż rzeczywisty fakt. Podsumowując, choć Tesla był wizjonerem i jego prace inspirują do dziś, nie ma dowodów, że rozwijał technologię teleportacji. Jego spuścizna leży w innych, bardziej namacalnych osiągnięciach, które zmieniły świat. Jeśli podobał Ci się ten film, polub, subskrybuj i udostępnij. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie zgłębimy kolejne kosmiczne innowacje.